Tu potrzebne są sprzęty AGD, bo tak jak rozmawiamy z ludźmi, tak naprawdę potrzebują lodówek, pralek, kuchenek, bo woda ich naprawdę zaskoczyła. Tak wyglądają głuchołazy, gdzie ludzie uprzątają śmieci. Tak naprawdę po prostu po ludzku są smutni, pomimo że naprawdę pomoc jest widoczna. Tutaj można w oddali zobaczyć rozwalony most przez wodę. Taka niby mała woda.